Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Smalczyk, w dzisiejszym odcinku zobaczcie najbardziej wyczekiwaną serię przez was, czyli spocone triki na sezon szósty. Na sam początek koniecznie strzelcie tego lajkacza oraz tego subika na kanale. Jeżeli uda wam się dobić pięć tysięcy łapek pod tym filmem, to lecimy z kolejnym trikiem ze spoconych trików. Zachęcam was również do wpisywania kodziku smalczyk, dziękuję wam wszystkim z góry oraz koniecznie po obejrzeniu materiału napiszcie wrażenia z niego tam na dole w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko i zapraszam was do oglądania. A więc dobra widzę, pierwszy trik na dziś, jeżeli macie jakiegoś ziomeczka, tak jak na przykład ja tutaj mam, i sobie go powalicie i będziecie chcieli go shakedownować, aczkolwiek z jakiegoś powodu będziecie chcieli anulować shakedownowanie, bo będziecie musieli pokonać jakiegoś rywala czy coś, to ważne jest to, na początku musicie kliknąć sobie przycisk odpowiedzialny za edycję ściany czy innej budowli, shake'ujecie ziomka, a jeżeli wam się odwidzi jego shake'owanie, to klikacie przycisk odpowiedzialny za reset edycji. No zobaczcie sami, pyk, pyk. Możecie to robić nieskończoną ilość razy, jesteście w stanie w bardzo fajny sposób zbejtować waszego rywala. Dla przykładu, leży on na ziemi na jakimś turnieju, wy go szejkujecie, on teraz krzyczy do ziomka: ty mordo, mordo, chodź, on mnie szejkuje, masz łatwego fraga. Wy sobie go puszczacie, pyk i walicie bomby ziomkowi, który po prostu jest i chce was pokonać, ponieważ oni nie wiedzą, nie oglądali moich trików, że da się anulować po prostu animację shakedownowania. A więc dobra widzowie, jak kiedyś pamiętaliście, mega dużo używaliśmy shockwave'ów w naszych odcinkach, a teraz możecie sobie skraftować łuk, który działa jak shockwave, zresztą zobaczcie sami, pyk, on was wybija, przez co jesteśmy w stanie robić dosłownie te same rzeczy co z shockwave'em, więc pokażę wam parę zagrań, które na pewno wam się przydadzą właśnie z tym łukiem. A więc dobra, pierwsze zagranie z tym łukiem będzie takie, że napinacie sobie ten łuk na full, podchodzicie do ściany oraz strzelacie gdzieś w górną część tej ścianki i ważne jest, że musicie stać koło tej ściany, aby ona się po prostu zepsuła, czyli tyk, rzucacie, trzymacie ścianę, podmieniacie i walicie po prostu stęki chłopowi, który stoi w boksie. Myślę, że dosyć łatwe. Przejdźmy sobie do drugiego triku, łącznie są trzy z łukiem, więc lecimy dur. A więc dobra widzowie, drugi trik z łukiem. Musicie być jedną kratkę nad waszym rywalem, czyli na wysokości jego podłogi oraz daszku. Musicie się odsunąć na wysokość mniej więcej dwóch kratek, stawiacie ścianę i waszym zadaniem będzie strzelić z łuku w oto tą ścianę i następnie podmienić mu tutaj tą podłogę oraz daszek, czyli pyk. Strzelacie sobie z napiętego łuku, trzymacie podłogę oraz daszek i jak sami widzicie, wklejacie się bez większego problemu do jego boksa, dosłownie w sekundę, wasz rywal na pewno się tego nie będzie spodziewał i po prostu to jest czysta formalność, aby go wyeliminować. A więc dobra, trzeci najbardziej ekstremalny trik polega na tym, że podbiegacie sobie do boksa waszego rywala, strzelacie łukiem tutaj nad, podbiegacie do ściany i przenikacie mu do boksa, na przykład stawiacie schody czy daszek i po prostu włączacie psychopata mode on i go niszczycie totalnie w sekundę. A więc dobra, to wszystkie triki z łukiem, przejdźmy sobie dalej. Pum. A więc dobra widzę, przyszła pora na trik numer trzeci, do niego potrzebujemy rybo przytulanek i tak, co musimy zrobić? Naszym zadaniem będzie przeniknąć do boksa tego rywala, coś identycznego jak kiedyś z R P G-iem, jak stawialiśmy sobie tutaj dwie ścianki oraz strzelaliśmy R P G tu skacząc i po prostu przenikaliśmy do boksa. Tym razem, jeżeli rzucimy sobie dwie ryby właśnie na spojenie tych ścian i staniemy w przeciwnym rogu, aby nie przyjąć żadnego damage'a, ponieważ jak pamiętacie, jak będziecie stali za blisko, to przyjmiecie damage i w podskoku strzelicie sobie w oto te dwie ryby, to efekt będzie następujący. Pyk, Strzelacie, przenikacie do boksa waszego rywala i tutaj znowu jest kwestia, co wy chcecie zrobić. Czy chcecie już się totalnie w niego wbijać, strzelać, czy tutaj go może jakoś zoutplayować, nie wiem, schodami zrobić taką edycję, pyk i po prostu go bombić. To już zależy totalnie od was, co chcecie zrobić, więc przejdźmy sobie do czwartego triku. Lecimy, kurka dur, pum. A więc dobra, widzę, czwarty trik na dziś. Jak dobrze wiecie, jeżeli będziecie farmili części sobie do samochodu kilofem, to idzie to dosyć żmudnie i nie dostaniecie tych części za wiele. Tak jak sami widzicie, ja praktycznie zbiłem cały samochód i nie dostałem ani jednej części, nawet nie wiem jakim cudem. Natomiast jeżeli będziemy sobie farmili te części, strzelając do samochodu, to pójdzie nam to o wiele szybciej oraz dostaniemy o wiele więcej tych części. Zresztą zobaczcie sobie sami, ja podniosłem tych części naprawdę sporo, ponieważ ja tu naliczyłem minimum cztery części, które zebrałem do naszego ekwipunku, więc jest coś naprawdę spoko, że takim jednym prostym triczkiem, strzelając po prostu do samochodu, jesteśmy w stanie zebrać sobie o wiele więcej części. Więc to był taki szybciutki trik, jeszcze przejdźmy do kolejnego związanego z samochodami, ale to bardziej z złomkiem, więc przenieśmy się do złomka. A więc dobra widzowie, piąty trik. Jeżeli jesteście na złomku, to możecie sobie farmić te samochody, aby zdobywać te części, ale jeździ to dosyć żmudnie, a ja na przykład o tym bardzo długo nie wiedziałem. Jeżeli postawicie daszek, to wylecą wam te części, czy też podłogę i po prostu zamiast sobie zbierać tutaj po kolei te samochodziki, to idziecie, stawiacie sobie milion podłóg i zobaczcie sobie sami, w prawym dolnym rogu ponad trzynaście części samochodowych zebrałem dosłownie w mniej niż trzydzieści sekund, więc jest to coś naprawdę spoko. Przejdźmy sobie do szóstego triku. A więc dobra, szósty trik na dziś. Zmieniłem moje położenie, abyście byli w stanie zobaczyć tą mapę. Mamy takie skrzynki, które są ukryte w ziemi. Dla przykładu my się zajmiemy tą skrzynką, która znajduje się tutaj i te skrzynki zawsze są legendarne. Mamy na nie siedemdziesiąt pięć procent szans, aby one się zrespiły w danej grze i z nich leci zawsze, ale to zawsze bardzo dobry loot, ponieważ jak sam wiecie, jest to skrzynka legendarna. Więc tak, ja wam pokażę dla przykładu, gdzie znajduje się ta skrzynka. Tak jak sami widzicie, tutaj macie spawn tych wszystkich skrzyneczek, więc każdy z was musi sobie wiedzieć, która skrzynka jest najbliżej jego main miejscówki, a my przejdźmy do gierki, pokażę wam, jak ta skrzynka właśnie prezentuje się w gierce. A więc dobra, ja sobie wylądowałem i dla potwierdzenia, że ta skrzynka się znajduje tutaj, tak jak nam pokazywała ta mapa, to po prostu widzicie, znajduje się ona pod mapą, znajduje się ona pod ziemią, musicie ją sobie wykopać kilofem, następnie ją otwieracie i pyk, mamy spazika, czyli teraz jesteśmy w stanie sobie lecieć z pazikiem i po prostu robić oro totalne na rywalach. Mówię, jeżeli nie wiecie, gdzie znajduje się dana skrzynka, bądź, bądź macie problem z jej znalezieniem, to po prostu wpiszcie sobie w YouTube'a, gdzie możecie znaleźć takowe skrzynki, a na pewno znajdziecie jakiś poradnik, gdzie znajdują się wszystkie skrzynki właśnie, które są pod ziemią. A tymczasem przejdźmy sobie do siódmego triku na dziś. Hutrz. A więc dobra widzowie, siódmy trik na dziś, pewnie go znacie, ale jest szansa, że niektórzy z was go nie znają. Jeżeli weźmiecie sobie kurczaka właśnie z-, i polecicie z tej wieży, to polecicie na o wiele dalszy dystans jak normalnie. Trik ten znalazł Benji Fishy na swoim live'ie, co było mega odkryciem i, zob-, i zobaczcie sami, pyk, wchodzę sobie i zobaczcie sobie, jak daleko lecę właśnie z tym kurczakiem, którego mam na ręku.
Dosłownie z tej oto wieży przelecimy sobie, zaraz zresztą sprawdzimy ile metrów dokładniej. Pyk, dokładnie jest to pięćset metrów przeleconych tylko i wyłącznie na kurczaku, gdzie normalnie byśmy przelecieli, myślę, z sto do stu pięćdziesięciu metrów, więc jest to naprawdę spoko, że jest taki glitch, który naprawdę się nam przydaje i według mnie można go nazwać na spokojnie spoconym trikiem. Przejdźmy sobie do ósmego sposobu, również będzie on związany właśnie z tą wieżą. Boom. A więc dobra, ósmy trik na dziś. Jeżeli chcemy polecić sobie nie do końca w tą stronę, w którą chce nas poprowadzić ta wieża, to możemy sobie zrobić tak zwanego launchpada z tej wieży. Aby to zrobić, tak jak sami widzicie, musicie postawić sobie dwie ściany tutaj w górę oraz jeżeli wejdziecie po prostu sobie w te miejsce, które was wybustuje, to po prostu będziecie lecieli sobie nad tymi ścianami oraz klikacie sobie od razu spację i możecie zmienić trajektorię lotu, bo niekoniecznie da się to zrobić normalnie. Czyli pyk, wchodzicie, walicie spację i zobaczcie, jesteście sobie w stanie polecieć gdziekolwiek chcecie, nie musicie koniecznie lecieć tak, jakby was wywaliła tamta wieża tam, tylko jesteście w stanie sobie na spokojnie na przykład polecieć na to, na oto ten mościk i po prostu sobie zlutować ten most, niekoniecznie idąc w stronę farmy furii starej, a po prostu przelecicie sobie sto osiemdziesiąt metrów, na przykład zagarniecie auto i polecicie sobie lutować, dajmy na to paskudną, czy też na przykład złomka. Myślę, że mega przydatny trik, przejdźmy sobie do dziewiątego. A więc dobra widzowie, dziewiąty trik na dziś. Macie różne N P C-ty, które sprzedają wam części, na przykład tutaj na górze nad Pleasant macie N P C-ta, który sprzedaje wam części mechaniczne, te samochodowe, kosztują one dziesięć golda. Jak, jak wiecie domyślnie, jeżeli wejdziecie do gry, macie aż pięćdziesiąt golda, czyli jesteście w stanie sobie na spokojnie kupić aż pięć części oraz ulepszyć sobie pompkę czy też kałaszka, co tam dosłownie chcecie, na jedną broń lepiej, więc jest to naprawdę spoko, że macie taką opcję, więc jeżeli na przykład nie macie ulepszarki po drodze czy coś, to możecie bazować sobie na przykład na takim N P C-cie, że, że kupicie sobie u niego te części mechaniczne i po prostu ulepszycie sobie jakąś broń. A więc tak się prezentował przedostatni sposób, przejdźmy sobie do ostatniego. A więc dobra, ostatni, dziesiąty sposób jest to robienie tak zwanej klik z dziewięćdziesiątki. Aby ją zrobić, musimy kręcić normalne dziewięćdziesiątki, tak jak robię to ja teraz, aczkolwiek w pewnym momencie, zamiast kręcić się dalej w taki oto sposób, stawiamy sobie schody do przodu i następnie w tutaj mniej więcej na pograniczu tych schodów oraz tych, stawiamy sobie podłogę oraz schody. Następnie biegniemy w górę tych schodów oraz stawiamy sobie tutaj ścianki, podłogę, schody i skaczemy sobie w tą stronę. Jest to jeden ze sposobów na wykonanie klik z dziewięćdziesiątki, a drugi sposób jest taki, że biegniemy przed siebie, stawiamy podwójne schody, następnie skaczemy sobie w bok tutaj stawiając podłogę, schody oraz ściankę oraz robimy to samo, że odbijamy sobie w lewą stronę. W przyspieszonym tempie dwie dziewięćdziesiątki wyglądają mniej więcej w sposób następujący. Pyk, to jest jedna, a druga wygląda w taki oto sposób, zobaczcie sami, więc jest to coś tak, jest to naprawdę spoko, ponieważ wtedy przyspieszamy nasze kręcenie się do high groundu. I dobra widzowie, to będzie na tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Koniecznie zostawcie lajka pod tym filmem, suba z dzwonkiem na kanale, napiszcie koniecznie na dole w komentarzu, jak podobał wam się ten materiał i co, trzymajcie się do następnych, na razie, piąteczka, yo yo.